Czytałem jakiś czas temu, że wolno ładujące się strony internetowe są jednym z głównych powodów występowania nerwicy. Ciekawe, jak do tego mają się wolno startujące kompy. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Dzisiaj znowu będę dla Was męczył dyski, chociaż może z drugiej strony to one będą mnie męczyły, ponieważ będziemy sprawdzać, jaki wpływ ma rodzaj dysku na rozruch systemu oraz ładowanie gier. Przygotowałem więc dzisiaj dla Was pięć rodzajów dysków, trzy półprzewodnikowe S S D, jeden tradycyjny mechaniczny oraz jeden hybrydowy, połączenie S S D i mechanicznego. A konkretnie mamy tutaj Corsair'a Force M P sześćset, jest to dysk S S D pod M dwa, ale ten nowy typ już z obsługą P C I Express cztery zero. Kolejny dysk pod M dwa to Samsung dziewięćset siedemdziesiąt Pro, tutaj już tradycyjnie można powiedzieć P C I Express trzy zero. Ostatnim dyskiem półprzewodnikowym natomiast jest ADATA Ultimate S U dziewięćset. Nasz dysk mechaniczny natomiast to wszystkim znana, bardzo popularna Toshiba P trzysta, natomiast dyskiem hybrydowym, czyli tym łączącym zalety S S D K z H D D-kiem, jest Seagate firecuda. Nasza platforma testowa to Ryzen siedem trzy tysiące siedemset X, na płycie głównej Asus Crosshair Hero osiem, szesnaście gigabajtów RAMu, trzy tysiące dwieście megaherców i R T X dwadzieścia siedemdziesiąt Super. To już nie ma takiego znaczenia, no ale jest tam. No i teraz jeszcze słowem wstępu odnośnie metodyki testów. Na każdym jednym z tych dysków jest sklonowany dokładnie ten sam system operacyjny, ale nie jest to taka czysta instalacja jak w większości testów w internecie. Jest tutaj partycja systemowa, z której korzystam już od jakiegoś czasu do testów. Są tam programy, użytki. Wiadomo, że no, kiedy instalujemy system operacyjny, no to na tym się zabawa nie kończy, zawsze jakieś gry się tam jeszcze znajdą, użytki i tak dalej. Nie jest to pod żadnym pozorem zaśmiecony system, on jest zdrowy jak najbardziej, uruchamia się szybko, sprawnie, nie ma tam żadnych wirusów i niepotrzebnych programów, które by go zamulały, no ale takie rozwiązanie moim zdaniem jest bardziej życiowe i dla Was bardziej przydatna będzie taka informacja. Force M P sześćset od Corsair już siedzi w naszej platformie testowej, więc zaczynamy powoli testy. Będziemy sobie najpierw odpalać system, potem sprawdzać, jak długo ładują się gry, no i przechodzimy do kolejnego dysku, kolejnego i tak dalej. Zapraszam na testy.
Testy zaczynamy od uruchomienia systemu Windows dziesięć. Tak jak wspominałem, jest to system w użytku od jakiegoś czasu, z zainstalowanymi grami i różnymi innymi programami, z których korzystam. Czas jest mierzony od momentu wciśnięcia przycisku Power na płycie głównej do chwili, w której wszystkie programy pojawią się w zasobniku. Zwykle oznacza to gotowość systemu do pracy. Jak widzicie, wszystkie dyski S S D są błyskawicznie szybkie, z niewielką przewagą po stronie Corsarza. W przypadku naszych blaszaków trzeba już wyraźnie dłużej poczekać, zdążymy nawet odpisać szybko na maila. Hybryda jest odrobinę szybsza od tradycyjnego dysku mechanicznego, a wynika to z jej działania, o czym powiem za chwilę. Pierwszą grą w testach jest Wiedźmin trzy, który potrafi się długo wczytywać. Żeby wyeliminować zmienne w postaci czynnika ludzkiego, czas mierzymy od momentu kliknięcia Kontynuuj w menu głównym do chwili załadowania gry. Bardzo niewielkie różnice, praktycznie niewidoczne gołym okiem, jeśli chodzi o dyski pod M dwa, S S D pod SATA sekundę wolniej, a hybryda od Seagate'a dwie. Aż dwadzieścia trzy sekundy wymaga Toshiba P trzysta. Zabawnie to trochę brzmi, aż dwadzieścia trzy sekundy, ale myślę, że każdy, kto przejdzie na dysk półprzewodnikowy, powiedziałby tak samo przy powrocie na mechaniczny. Kolejna gra to World of Tanks. Tutaj czas mierzyłem od momentu, kiedy zakończył się matchmaking, bo za każdym razem wygląda to inaczej. Wszystkie dyski S S D wrzucały mnie praktycznie od razu do gry, podczas gdy zarówno mechaniczny, jak i hybrydowy ładowały się w okolicach dziesięciu sekund. Ponoć wolniejsze dyski mechaniczne potrafią do tego stopnia spowolnić czas ładowania, że startujemy już w rozpoczętej grze. Jak widzicie, S S H D nie daje tutaj takich korzyści jak w poprzednim tytule, co wynika z charakteru pracy tego dysku, o czym za chwilę. Najpierw jednak ostatnia gra, Shadow of the Tomb Raider. Sekunda różnicy między dyskami pod M dwa, dysk S S D pod SATA od najlepszego wyniku dzielą trzy sekundy, a nasze blaszaki to odpowiednio trzynaście i szesnaście sekund. Teraz wróćmy do hybrydy. Tak w skrócie, dysk tego typu uczy się, jakie dane są najczęściej przez nas używane i przechowuje je w pamięci flash, tak by dostęp do nich był dużo szybszy. Dlatego przy pierwszym uruchomieniu gry czy systemu operacyjnego będzie miał wyniki zbliżone do zwykłego dysku mechanicznego.
Przy drugim uruchomieniu jednak sytuacja się zmienia i jego praca przypomina dużo bardziej dyski półprzewodnikowe. W czołgach, gdzie przy randomowej bitwie wczytuje się za każdym razem inna mapa, tego efektu nie widać, ale przy reszcie testowanych gier i przy starcie systemu już tak. No i to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Wiecie już, co wybrać, żeby uniknąć nerwicy albo po prostu zaoszczędzić na czasie. Linki do sprzętu, który pojawił się w dzisiejszym materiale, zostawiam Wam jak zwykle w opisie. W komentarzach proszę dajcie znać, jakich konfiguracji dyskowych używacie w swoich komputerach. No a teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.